Hello.
Hello.
Widzisz, że ktoś jest na naszym serwerze i streamuje sobie Valo?
Pijamy?
Właśnie się zastanawiam, czy tam wbić po prostu i się go zapytać, co robi chłopak. Albo dziewczyna.
Na chwilę.
Dziewczyna lat 3 najwyraźniej tutaj widzę.
No to dawaj na chwilę.
Dobra, zobaczymy. Pokibicujemy. 3, 2, 8.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, kurwa, lecisz, lecisz!
Zatrzymaj się, nie przejmuj się, nie przejmuj się, dawaj.
Czekaj, bo stream...
No siema, siema.
No wstrzymano mi streama. Co jest, kurwa?
No.
Wstrzymano mi stream. O, jest, działa.
O, jaki łuk! A nie, to jest kosa.
Jaki kurwa?
Ogólnie to ja się uczę grać w tę gierkę, gram 2 tygodnie.
Dobrze, no, to nie, nie dobrze.
Dobrze jest, dobrze.
Uciekaj szybko, uciekaj z tej gry szybko.
Jaka ranga, byczku?
O kurde, ogień zaporowy z góry.
Przecież...
To jest ten, Silverek.
No.
Dobra, jest.
Nice. Łatwo, ty chłopie.
Ale czyści, czyści.
On przez smoki lepiej strzela niż ja normalnie.
W sumie dopiero wbiłem na ten serwer, obejrzałem ten twój filmiczek z Golda.
Aha. Aha, no dobra.
I pomyślałem, ale były jaja, to sobie wbiję.
Widzisz, nowy widz.
<laughs>
No i jestem.
<laughs>
<laughs> Gdybym ja jeszcze główkę potrafił trafić.
O, cześć, cześć Norbert, kibicujemy tutaj koledze.
Siema.
Może tak się zmieniło, no?
O kurwa,
Ciarna, <laughs> jeszcze Ciarna, ja pierwszy odcinek mój oglądał i poznał całą ekipę.
Siema, no potrzebujecie piątej osoby?
Ale mordo, my nie gramy. Oglądamy tu streamera.
Znaczy będziemy grać jak coś.
Będziemy grać zaraz, no.
No to jak będziecie grać, to wiecie co, no. Wiecie co, no ja oczywiście, że zagram, nie?
<laughs> Nie?
<laughs> No proszę.
O dobra.
<laughs>
<laughs> Robisz to. To jest twój frag. Ta jest!
Dobrze!
Tak.
Brawo, brawo, brawo.
Dzięki, dzięki, <laughs> widzowie.
<laughs>
Marvucker!
Co?
No kurwa, bo ty jesteś rozjebany, czy chuj ci chodzi, patrz, co klika kurwa działa.
Ale o co ci k***a, choć nie widzę, czekaj.
Ale nawet stworzyłam kurwa ticketa na ciebie i mówię tak, look at this and you said, patrz lewy górny róg, debilu pozdrawiam z rodzinką. No where? Where lewy górny róg?
Jaki ticket, kurwa?
Lewy górny róg. No tickety można stworzyć.
No co, rozwiąż masz, debilu.
Ale co kurwa? Ale kurwa rozwiążesz i co? No i nic nie rozwiążesz.
No rozwiąż, rozwiąż i włącz aplikację uwierzytelniającą się.
Ale kurwa wiążę!
Nie tu, na dole, nie tu, po prawej.
Co wy pierdolicie?
Po prawej, o tu, na dole. O tu, o tu.
Ale nie pamiętam hasła, ja pierdolę.
1, 2, 3.
<laughs>
Na chuj mi te powietrze, no kurwa, na chuj mi to jest, ja pierdolę. Ale to kurwa, przecież tu wszystkie linki są już. Ty, a w ogóle, ej, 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 ej. Ej,
Znowu
Ale nob.
patrzcie.
streama dajesz?
Ale ten, bo tu klipy gdzie są, nie? Dawam klip.
Na klip, co?
Ale, no bo tu klipy, bo kurwa, tu są klipy.
Jak to?
Klipy są na Discordzie teraz, no.
Co?
Lester Poland.
Ja.
Wszystko ci się zlikujesz, nie?
Ale no to chuj, tylko.
Mordo, ja już mam twoją pineskę.
Dobra, teraz. <laughs> Nie no, co to
O,
Jeszcze kartę, no.
O kurwa, jeszcze historia
jeszcze kartę.
Ja!
teraz zacznie.
Gdzie są kurwa te klipy? Chcę zobaczyć klipy.
No masz kurwa storage location, C user dokumenty.
Ale kurwo!
<laughs> Dokument.
O, no to teraz wchodzimy w dokumenty, tak jest.
A ja nie wchodzę w nic, czekajcie.
A ty dajesz z tyłu, kurwa.
Ja likuję szybciej się niż jeden ten. To jakby ktoś, jak na przykład jest sobie dziadek, nie?
No ten.
I dzwoni do niego jakiś Indian jakiś, <laughs> nie?
Habibi.
I mówi tak: please service, I'm gonna help you with your computer. I tak dalej, nie? Na przykład. I kurwa wiecie.
Computer has virus, please type in your credit card number, it's not a scam.
Tak, tak, dokładnie. 1 do 1.
<laughs>
I wiecie. I oni się tak, wiesz, powoli ten, a ja rura. Klik, klik, kurwa, klik następny.
Speedrun.
To nie jest klik jak coś.
To nie jest klik.
To co, jakiś valorancik może? No to co, otwieramy dzisiaj komputer, kurwa, nie?
Który komputer?
Ole nagrzana, kurwa!
Komputer opening.
Ciarna do swojej matki. <laughs>
Bez kitu. Ja dole, czekajcie, bo...
Au!
Kurwa, czekajcie, bo rzeczywiście nie mogę tego włożyć. Czy wygrywacie?
Jak się jej odbija ten gra.
Zajebiście zagrałeś.
Gnała, kurwa.
Jesteś koksem, pamiętaj.
Taki gameplay można zrobić.
Czekajcie.
Gramy Valorant, ale to lustrzane odbicie.
No to wejdźcie.
Pierdolę.
No, ale kurwa, ty no, jest śruba i ta śruba nie wchodzi w dziurę.
A próbowałaś kręcić? Może to nie był gwóźdź, tylko śruba, no. Spróbuj kręcić.
No ale aaa!
Zdążę na B?
Na hita jest, na hita jest.
No może na 3.
Zostało 10 sekund.
To był calm aim.
Nie było tego, nie było tego, nie było tego. Powinienem grać, naprawdę. Nic nie myślę.
Idę, Marw, chodź.
Marw? Czemu ty do mnie powiedziałeś po niku?
O, ty, mogę wskrzesić.
Czemu dupę?
Został jeden wróg.
Na górze, na górze! Aha.
Nice.
Marvucker, dasz, rzucisz, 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 dasz?
Nie mam pieniędzy. Dobra, masz.
9000 w jedną rundę.
Znaj łaskę pana.
Dziękuję.
Zesłowałeś mnie, kurwie.
Spike leży na B.
Ja pier...
No co to się...
Mam mało.
Został jeden wróg.
Dawaj na ulcie, Ciarna, na ulcie!
Ciarna, ultuj, ultuj!
Ale chuj mi w te... Dobra.
O.
Aaaa!
Został jeden gracz.
S?
Został jeden wróg.
Ale ty. Chodź tu, k***o.
Tak.
Nice.
<laughs> Lepsza.
Dobrze. Spaj. Już myślałem, że...
Chciałbym być marynarzem. Dalej nie znam tekstu.
Chciałbym mieć
Tatuaże.
Tatuaże.
tatuaże, podróżować, zwiedzać świat.
Zwiedzać świat.
Jest po północy, bym gitarę wziął.
Tak cię ostrzegam, że
Mogę? Mogę? Mogę?
Zaśpiewaj, zaśpiewaj, zaśpiewaj.
Rośnie różycka, moje malusiu, mego konicka,
Żółta jest.
Zaskoczyła. Jest na yellow.
niech te nie boję, bo się kunia boję, bo się kunia boję.
Plecy!
Jestem głodna w chuj.
Co byś zjadła? Albo kogo?
Chińczyka.
O kurwa, i teraz właśnie, co byś zjadła albo kogo?
No to mamy sejczka, nie?
A musi być stricte Chińczyk, Azja jest taka wielka, że jest tyle do wyboru.
Chińczyka. W jakim wieku?
A musi być taki, wiecie, on musi mieć coś w sobie takiego dobrego.
Do ciebie pod prąd.
Na dole, na dole.
Dobrze, że stoisz na brzegu, bo ja właśnie schodzę na ląd.
Którym? Dwóch na górze się nie spodziewają. O kurwa.
No.
Wygraliście. Co?
No, zawsze chciałam mieć 10 dzieci.
Czemu?
No bo dzieci są fajne.
Boxdel by się cieszył.
Ja pierdolę.
8000. 10 razy 800?
10 razy 800.
Zawsze myślałam na przykład...
A to tak się liczy dzieci.
<laughs> Dobra, to idę do kibla.
Broda.
A
Ej,
To nara.
weź mikrofon, weź mikrofon.
lubisz Shaco?
Lubię, no.
Ale nie do ciebie,
Co?
Co?
parówko denta.
Jeszcze raz?
Do Raze, która gra w tej chwili.
A co, czemu?
Shaco.
Mhm.
Lubisz Shaco?
A czemu Shaco?
No bo... A Shaco to nie był ten taki chłop z Lola? Ten klauniarz?
Wiesz, no, a co?
Tak.
A,
Shaco Hemingway.
Właśnie, czajcie, że on mi się śnił,
no,
Shaco Hemingway?
Ale... <laughs>
Ale śniło mi się, że byłam w Lolu i że mnie Gragas przyciął,
Ej, Gragas KDA wychodzi.
O Nie wiem, co znaczy, ale...
No.
<laughs> A, no to zamknij mordę. <laughs> To ci w ogóle pytał, nie miałeś ze mną być. <gasps>
Ale zajebisty jest ten Gragas.
Siema.
Ma Bebzo Legia.
Bebzor.
Mem w końcu stał się prawdziwy.
<laughs> Tak.
<laughs>
po tylu latach.
A czy wiecie, że każdy TikTok, który się zaczyna od czy wiecie, że ma najwięcej wyświetleń? Może zrobię TikToka z czy wiecie, że...
No clickbait zawsze się dobrze klika.
A wiedziałeś, że 99% populacji wierzy bardziej w rzeczy, które jako pierwsze w zdaniu dasz właśnie procenty?
Aha.
Nie.
To 99% na TikToki, czy wiesz, że kiedy chcą się dowiedzieć, czy wiedzą, że, a ja właśnie zrobię TikToka z tego, czy wiedzą, że, żeby stracili czas.
Tak jest.
<laughs> Znaczy, to jest najlepsze, że to by się przyjęło. <laughs>